On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Nie tylko walka o niepodległość polega na noszeniu broni, używaniu jej i walczeniu o nią zbrojnie, ale także można walczyć w inny sposób, poprzez chociażby prezentowanie tego, co człowiek czuje w postaci utworów muzycznych. I właśnie dzisiaj młodzież dwóch zaprzyjaźnionych szkół pokazała to na dzisiejszym koncercie.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałam, tak niewiele zobaczę, tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałam, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
Nie gniewaj się na mnie, Polsko,
Nie gniewaj się,
ja naprawdę bardzo kocham cię,
naprawdę kocham cię.
Więc wybacz mi, Polsko, że
spóźniłem się.
Więc wybacz, że na spotkanie
spóźniłem się.
Mieliśmy e, niesamowicie dużo prób, jednak też e, stresowaliśmy się przed samym wystąpieniem, e, które można powiedzieć, że jest ważne dla nas wszystkich, bo jednak jest to oznaka takiego patriotyzmu, e, pokazania, że nadal myślimy o tym, co było.
Stali z wielu życie, zabrali godność nam. Stworzyli kraj żebraków, wiedzą, że wszystko gra. Z uśmiechem na ekranie, szyderców leci show. Pasze otwierają, pożerać ciągle chcą. Nikt się nie broni Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędza łzy. Nikt się nie broni Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędza łzy.
Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści, strzeż mnie, Boże. Mówisz o miłości, sprawiasz mi ból.
Ja się wolności bardzo chcę żyć.
Podaj mi, podaj mi swoją dłoń.
Mimo trwa, mimo sław, wielki krzyk. Nasze dzieci płaczą, życie drogie jest. Bo kto im pomoże? Tylko ty, serca dar, mały gest.
Piosenki z tamtego okresu P R L-owskiego wciąż robią wrażenie na młodych. To jest takie chwytające dosyć za serce to, co przeżyli ludzie w dawnych czasach, no te parędziesiąt lat temu. To jest no, straszne, ale też interesujące w pewnym sensie.
A zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast.
Spalali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz najgorszy wróg, a śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.